Wiesz, bo taka płyta była moim marzeniem. Tak jak jest nim ten rap i jak jest nim podziemie. Raz siedziałem z Junisem tu w Kulowie na ławce i pokrótce to właśnie tak powstał parafren. Szybki telefon do Hyzia, ziomek, jest nowa kmina, Junis, ty i ja. Coś nowego się zaczyna, potrójna siła i krew płynąca w naszych żyłach. I ta pomiędzy trzema ziomkami niesłabnąca przyjaźń. Dziś bijam z nowym składem, wiem, że damy radę, bo żaden z nas nie znalazł się tutaj przez przypadek. Wiem, co zrobić z podkładem, nie kreuję się na gwiazdę. Zwykły chłopak z Głogowa, który poczuł tą jazdę, gwiazdę. Ha, ma się w kolorowej prasie, to ci z uśmiechem na mordach, którzy śpią na kasie. A ja robię rap, miłość do niego wzrasta. T M K, Głogów, patrz, prosto ze starego miasta.
Dziwne kminy, tak jak zawsze podpisuję się pod tym, co powiedziałem bez anonimowości. Słowa są nasze, niczego nie żałuję. Język pogryziony strasznie. Te sytuacje, co pogrążają baśnie, często przez słowa ulotne z wiatrem. Ta cała płyta, w niej każde zdanie ma pokrycie w życiu i tak już zostanie. Szczerość tu cenię, szczerością podziemie. Gdy siedzę na ławce, gdy stoję na scenie, kmina za kminą, ja mam parafrenię. Tak jak tych dwóch, co głową za nich ręczę. A czemu nie? Z nimi daleko doszedłem, bo wiem na stówę, oni też banie jebnięte. Mają to mało, bo coś wyjebało w kosmos prosto, drogą na całość.
Siedziałem na chacie i przewijałem traki. Nagle moja komura dała znaki, to dzwoni Tomek, gość jakich mało.
Halo, halo, co się stało? Cześć, hyzio, mamy kminę. Jaką? Damy nazwy naszym trackom, parafren, co ty na to?
No to zawinąłem dupę na KUL-u, wieśnie zabitą dechami, a lasem szczurów. Nowe traki i niezapomniane akcje. Tak właśnie powstał parafren. Słowa zgniecione i odbite majkiem. Czasem grillujemy, raczej ze smakiem. Parafren jest matką, a także katem. Lekcja pierwsza, zapoznanie z tematem. Lekcja druga, nawijanie. Lekcja trzecia, sceny rozjebanie.
Mamy to coś, na wieki pozostanie w nas. Może to głupia gra, ale ja chcę w nią grać. Niechaj miłość do rapu już na wieki trwa w nas. Tak mówię ja, podpisano T M K.
Jak pies tu nikt ogona nie podkuli. Jebnij tą płytę, ci banie znieczuli. Ja reprezentuję jedną z tych ulic. Słowo w słowo, podpisano Junis.
Ten styl zapierdalał i nikt go nie widział. Parę bitów kumple, to mój przydział, bo tu znajdę szczęście. Raczej chyba to tracklista podpisana przez Hyzia.
Nie, nie będę tam siedzieć, no dobra.
No dobra.
Jak pójdą, to napisz, nie? No.
Co?
Jak pójdą, to napisz, to wtedy wyjdziesz, nie? Czy nie? Czy nie? Czy nie? Czy nie? Czy nie?
Nie!